Cześć, to Maciej Kur. Będę rozmawiał o nowym Kajku i Kokoszu, a tak się złożyło, że to jest e, nowy Kajko i Kokosz, którego ja napisałem. E, jest to Powrót Milusia. Akurat właśnie przy, przyfrunął, tutaj widzicie bardzo ładnie i wdzięcznie. E, no jest to pierwsze nowe spotkanie fanów Kajka i Kokosza, na które długo, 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 długo czekali, bo po raz pierwszy od czterdziestu lat przylatuje z powrotem Smok Miluś. E, to tak równo po czterdziestu latach w tym roku będzie mijać, także nawet może dobrze jakieś tam przełożenia tego albumu były, które były bardzo zamierzone, to było wszystko celowo, zgodnie z naszym, prawda, tutaj misternym, skomplikowanym planem. E, e, ponieważ jak fani Kajka i Kokosza wiedzą, Smok Miluś e, długi czas towarzyszył Kajkowi i Kokoszowi, po czym e, po prostu pewnego dnia no, poznał miłość swojego życia, Miłasie, i odfrunęli i, e, i, i teraz zostali przywróceni. Ja przez, e, przyznam się, to jest, zresztą nawet można znaleźć wywiady, w których to mówię i tak dalej, przez długi czas byłem na nie, żeby Miluś powracał e, i, i byłem przeciwny temu konceptowi, ponieważ ja uważałem, że jakby ta jego opowieść o Milusiu wydawała się taka idealnie zamknięta, że mamy historię o tym, jak się rodzi, go Kajko i Kokosz wychowują, mamy o tym, jak się uczy latać, mamy o tym, jak no wreszcie dorasta, więc jakby gdzieś miałem takie poczucie, że no Christa powiedział wszystko o tym do powiedzenia, jakoś mi się, no mówię, i gdzieś miałem takie szczere poczucie, że no fani nie chcą, e, nie chcą widzieć, co się dalej działo z Milusiem, gdzieś tak, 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 tak sobie teoretyzowałem zawsze w głowie, że to będzie historia, co fani powiedzą, nie, jest, jest fajnie, właśnie nie chcą wiedzieć, co było dalej z Milusiem. Nie wiem, czemu się tak to uroiło, e, ponieważ od kiedy no, tworzymy nowe Kajki i Kokosze, mm, nic tak dużo nie dostałem, jak właśnie prośbę, żeby Miluś wreszcie po, powrócił. Były ciągłe prośby, kiedy Miluś powróci, ej, tylko Milusia brakuje, gdzie jest Miluś? Dostawałem właśnie często jakieś prośby właśnie, e, o, mam pomysł, słuchaj, co byś zrobił w nowym Kajku, zrób historię o tym, że Miluś powraca, to już z piętnaście osób mi to mówiło, o tym, że Miluś powraca, ale za każdym razem no to było pytanie, okej, i? No bo samo to, że Miluś powraca, to jeszcze nie jest historia, prawda? Tutaj trzeba zapełnić czterdzieści parę stron albumu. No jak to co? No wiesz, to znowu wróci do grodu, będzie z bójcerzy ganiał, będą się go zwierzątka bać, aha, czyli to co zawsze. Więc y, ja miałem takie poczucie, że to trzeba coś nowego wymyślić, takiego, co by po prostu tą historię rozwijało, coś nowego wnosiło. E, zwłaszcza, że no mówię, ostatni album z Milusiem, czyli Cudowny Lek, e, y, którego ten album będzie bezpośrednim sequelem, ten nowy, no to jest taki jeden z, powiedziałbym, z bardziej takich e, baśniowych, bardziej symbolicznych, bardziej głębokich Christy, takich bardziej refleksyjnych, więc to czułem, czułem, że ta historia gdyby powstała, wtedy jeszcze byłem na nie, e, no musiałaby być równie, równie refleks, refleksyjna, równie głęboka, równie zaskakująca, więc e, plus mówię, no widziałem parę, parę, całą taką miałem listę powodów, czemu nie, bo to Poza tym, no umówmy się, też fani, którzy znają dobrze serię, wiedzą, że jest powód, dla którego też no nie, Miluś nie do końca było mu dobrze w tym grodzie. To było w albumie zaznaczone, jakie były tam komplikacje, dla którego Miluś od tak jakby powrócił, no to poza tym też miałem poczucie, to byłoby takie banalne, także mówię, długi czas się wahałem, że nie. Inny powód, dla którego się jeszcze wahałem, było, mówię, było cała lista, ale tak do tych najważniejszych teraz się okrajam. No po prostu był taki, że miałem poczucie, że no taką ważną opowieść, jak Powrót Milusia, no to jakby trzeba na nią sobie zasłużyć, że to nie jest coś, co o, przyszedłem jako nowy scenarzysta Kajka, to już rzucam taką ważną historię, tylko miałem poczucie, że taką historię, jakby ktoś miał opowiedzieć, to musi, powiedzmy, jak sobie coś tam wypracować. Ale pewnego dnia no, zadałem sobie pytanie, okej, gdybym miał opowiedzieć historię o Milusiu, tak żeby, jakby co bym zrobił, żeby ominąć te wszystkie rzeczy, które mi komplikowało opowiedzenie tej historii, które widziałem jako przeszkodę, żeby ta historia powstała od strony fabularnej, od strony świata, co bym zrobił? W czterdzieści minut miałem scenariusz. W sensie to był już taki treatment, tak wyjaśnię tak termi-, terminologię, czyli takie streszczenie, opis sam historii. No ale od tamte historia, którą wtedy wymyśliłem, mówię dosłownie w czterdzieści minut usiadłem, zacząłem wymyślać, no bo się wydarzyło to, potem to, wtedy ta postać mogłaby to zrobić i wtedy ta postać mogła... I nagle miałem całą historię taką, która wydała mi się idealna. Oczywiście to było później z Tomkiem Kołodziejczakiem, ta historia po tym jak zaakceptował, dał swoje uwagi, których na szczęście do tej historii nie było dużo wiele, przynajmniej na etapie treatmentu, potem była szlifowana, była zmieniana. Tam kilka razy czarny charakter się zmienił w tej historii główny, ale to też jest, powiem taką ciekawostkę, jeden, jak po raz pierwszy dałem pierwszą wersję scenariusza Tomka, to główna uwaga była taka, i to wiem, że w kontekście Kajka i Kokosza zabrzmi ciekawie, jest zbyt psychologiczna. Wszystkie moje scenariusze mają formę storyboardów, więc ja te, te moje komiksy najpierw sam sobie rysuję, bo i to też jest ważne, no bo czasami jednak trzeba wyliczyć, kiedy, w którym momencie w historii to się kończy, żeby to było powiedziane wizualnie, dobrze podane, no i później po prostu z Tomkiem się spotykałem, on mi, on mi te scenariusze dawał uwagi, omawiał, co, co uważa, że powinniśmy zmienić, gdzie jeszcze, no aczkolwiek, no mówię, przynajmniej w tej historii, chociaż dużo detali się zmieniło, wiele akcentów było trochę przesuniętych, no to jak gdyby ten core, który miałem od samego początku, czy jakby ta główna oś tej historii wymyślona e, została. Sławek oddał z tymi rysunkami, e, uważam, wspaniałą robotę, mm, po prostu pięknie to zilustrował, e, jakby i oddał humor tego i oddał takie momenty, które właśnie miały być bardziej symboliczne, bardziej sentymentalne. E, no też jest taka sytuacja, że jakby mam poczucie, że Sławka rysunki z każdym tomem są coraz lepsze, są coraz bardziej christowe, a jednocześnie są jakby coraz bardziej jego i uważam, to też jest ważne, bo Jednak jak autor za bardzo kopiuje, uważam, oryginał, to też jest złe i, i no tutaj musimy troszeczkę własnym głosem popłynąć, trochę własnym głosem pójść, bo prawda też jest taka, no, że seria o Kajku i Kokoszu ewoluowała. No ewoluował Christa, ona się zmieniała z albumu na album, te postacie się zmieniały. No my też musimy, no trochę, no my nie wiemy, jaką stronę by pan Christa poszedł, by tworzył, czy by on w ogóle dalej tworzył, nie wiemy tego. E, więc no my po prostu tworzymy, e, e, jak czujemy. E, jedna rzecz, którą e, ja na przykład e, po tym tomie bardzo, bardzo polubiłem się bawić, zresztą ja jak pracowałem przy animowanym Kajku i Kokoszu e, dla platformy Netflix e, z studiem Ego Film e, robiliśmy animację, no to też zdałem sobie sprawę, że jest dużo postaci takich, powiedziałbym, Christy jednorazowych, które u niego się pojawiły tylko raz, może z jakąś małą rulką, a okazuje się, że jak się po prostu ilekroć była potrzeba, żeby one się pojawiły jeszcze raz, albo jakoś je rozbudować, ich wątek czy coś, to nagle okazało się, że charakter tych postaci, ich potencjał był ogromny, gdzie po prostu tylko się wymyślało i wymyślało, a jeszcze to może powiedzieć ta postać, jeszcze to może powiedzieć ta postać, e, więc, e, e, więc jakby to takie było poczucie, że ten świat po prostu bardzo przyjemnie, przyjemnie się sięgało po te postacie takie mniej znane, nie tylko te lubiane właśnie jak Hegemon, czy e, więc na przykład postacie typu Dziad Borowy, prawda, to po prostu no, miał, mają dużo, dużo potencjału. E, Więc bardzo dużą frajdę i przyjemność sprawiało, na, sprawiało właśnie wykorzystanie i w tym albumie sięgnąłem po parę takich, powiedziałbym, niestandardowych postaci, takich, to nie są takie postacie, co, co od razu przychodzą do głowy, jak myślimy o serii, ale wydało mi się interesujące wziąć te postacie, które są jakby mniej znane, mniej poruszane i je rozwinąć. No nie chcę zdradzać wszystkich, bo to będzie dużo, dużo niespodzianki. No mogę, mogę oczywiście, wiadomo, Miluś powraca, to, to nie jest sekret. Mogę też powiedzieć, że powraca jedna z moich ulubionych postaci w serii, jest to Kaprylda, więc jej przywrócenie i rozwinięcie, bo uważam, że to jedna z takich, jak się przeczyta ten komiks oryginalny, to jest jedna z takich, powiedziałbym, bardziej złożonych postaci w wielu kwestiach i jakby rozbudowanie jej, jej historii i, i pociągnięcie jej wątków wydało mi się bardzo interesujące. E, zwłaszcza, że no, zależało mi, żeby to był taki, taka historia była trochę o czymś i, i jeden z motywów, który właśnie w tej historii bardzo zawarłem, no jest to historia bardzo, powiedziałbym, taka o odrodzeniu, o odkupieniu się, o, o jakby zaczęcia czegoś na nowo i, i mm, też trochę o takim leczeniu, takim leczeniu, powiedziałbym, duchowym, w sensie jak ktoś jest po prostu, był osobą, która coś zrobiła złego i, i więc jakby takie poruszenie takich motywów było dla mnie, dla mnie ważne, żeby ta, ta historia, mówię, była symboliczna, a jednocześnie no właśnie w połączeniu z Milusiem uważam, że to i jego wątkiem w tej historii to było idealne. Zresztą, no mówię, Miluś dużo takiej fajnej frajdy wprowadza, na przykład Kokosz przy Milusiu zaczyna się jak taki dumny ojciec zachowywać, prawda, że to jest jego ta pociecha, prawda, to jest jego Miluś, nagle Kokosza z nowej strony poznajemy i to jest w tych postaciach fascynujące, że my je ciągle możemy z nowej strony odkrywać, z nowej strony poznawać.
Też ciekawą sprawą jest tytuł, ponieważ ja się przyznam, ten komiks od początku miał tytuł Powrót Milusia, to jakby od samego początku było, ale gdzieś tak miałem ciągle, a to jest taki tylko roboczy i, i miałem po prostu, próbowałem na siłę jakiś inny tytuł myślę do tej historii. Tam między innymi był tytuł Sekrety Smoków albo coś takiego. Ja w ogóle przyznam się też długi czas się bawiłem pomysłem, żeby w ogóle to, że Miluś powraca, była niespodzianką, żeby o tym nie mówić, żeby tego nie było na okładce, żeby tego nie było w tytule. No ale po pierwsze tutaj Tomek Kołodziejczak w swojej mądrości mnie bardzo, bardzo przekonał, że po pierwsze każda recenzja tego komiksu, każdy artykuł, każdy komentarz na internecie, jaki wyjdzie, to będzie w pierwszej kolejności Miluś powrócił i powiedział, że jak to nazwę inaczej niż Powrót Milusia, to będzie i tak każda recenzja miała tytuł Powrót Milusia albo Miluś powraca albo coś takiego. Ten album ma też e, wspaniałe kolory od Piotrka Bednarczyka, który zadbał na stronę kolorystyczną i znów e, mam wrażenie, że z każdym albumem no, Piotrek coraz bardziej fantazyjną robotę robi, e, w tym sensie, że te kolory faktycznie tej historii tylko komplementują, tylko to, co już było, uważam, w rysunkach Sławka e, świetne, e, rozwijają, e, upiększ, upiększają, ubogacają, dodają atmosfery dużo, dużo, więc to mnie bardzo cieszy, że ta historia faktycznie jest taka bardzo żywa, no, że ci fani, którzy czekali te czterdzieści lat na powrót Milusia, no, no, no wreszcie dostaną taką historię, która wyda się jakby godną, godną kontynuacją. Ja też dodam, no, z takich no, niespodzianek są w świecie Christy różne takie rzeczy, które fani często określają jako niekonsekwencje. Troszkę na zasadzie takiego, mm, o, bo tam powiedzmy jakieś dwie historie się wykluczają, czy jakieś pada jakieś zdanie, które z inną historią nie ma sensu e, i takie dziury fabularne są, to zdarzają się, to ta seria była tyle lat pisana, że to było nieuniknione. I ja osobiście tego mam trochę inne podejście, żeby do tego nie podchodzić jako niekons- niekonsekwencji, nie błędów, tylko jako takich bardziej tajemnic, zagadek, e, które można odpo- rozwiązać, odpowiedzieć. E, I ja po prostu no, w tej historii odpowiedziałem na jedną z największych w serii, więc jakby jak ktoś zawsze go nurtowało, o przecież ta historia w ogóle nie trzyma się kupy zresztą. W tej historii dowiemy się, jak się trzyma, e, więc to było dla mnie, dla mnie też fascynujące po prostu brać te różne i to jest też motywujące, e, odpowiadać na te zagadki, odpowiadać na te tajemnice. Ja już mam przygotowane dwie kolejne długie historie wymyślone. Ja nie będę nic o nich mówił, zdradzał na razie, ale no jakby jestem aż tak do przodu i także no mam nadzieję, że na kolejne lata kolejnymi kajkami zaskoczymy, bo mówię, już kolejne dwie historie są rozpisane. Mam nadzieję, że, że wyjdą fantastycznie. Jednocześnie powstaje kolejny album z krótkimi historiami.
Ma on tytuł Oferma Wielki. Jest to, jest to no, kontynuujemy też poza cyklem Kajko i Kokosz Nowe Przygody, cykl opowieści z Mirmiłowa. I będzie to zbiór no, krótkich historii. Jedną z nich ze Sławkiem Kiełbusem tradycyjnie robimy o zbójcerzach. No tam za wiele nie zdradzając, z takich oczywiście będzie tradycyjnie będzie Piotrek Bednarczyk, powraca Mietek Fijał, powraca Magdalena Kania, ale też z takich no, nowych osób, tutaj Tomek, tam wiem, że na konwencie to mówię, ale powtórzę, między innymi zobaczymy Jacka Skrzydlewskiego w akcji przy Kajku i Kokoszu, więc no już widziałem, były fragmenty i wygląda wow. Ale też zobaczymy no Bedu, autora Hugo. Ilustruje jedną historię o Jadze i Borostworach. No widziałem, widziałem, widziałem też parę pierwszych stron, więc no, no jestem, jestem bardzo podekscytowany. Przy okazji chciałbym zaprosić wszystkich najserdeczniej na spotkanie, które odbędzie się piętnastego marca w Łodzi w E C jeden. Będzie to spotkanie autorskie, właśnie tutaj będę ja, będzie Sławek Kiełbus, będzie Piotrek Bednarczyk, będzie Paulina Christa i będziemy właśnie rozmawiać o Kajku i Kokoszu, o, o nowym albumie Powrót Milusia. No, zapraszamy, zapraszamy wszystkich. Przy okazji z takich no, niekajkowych spraw to, to tak chciałem wspomnieć, że ja też pracuję przy innych projektach. No, na wrzesień ukaże się kolejny tom serii Delisie pod tytułem Świątynia Aromy. Pracujemy też z Piotrkiem Bednarczykiem nad nowym Lilem i Putem, Królewna Chłodu. Będzie to wyjątkowo też taka bardziej głęboka, refleksyjna historia. Wreszcie pełny metraż, jak fani chcieli, więc mam nadzieję, że się spodoba. Oczywiście też regularnie ukazujemy się z Piotrkiem w Nowej Fantastyce, w magazynie z, z przygodami Lila i Puta, więc jak fani są głodni na Lila i Puta, to tutaj mogą nowe, nowe odcinki przeczytać. Też się ukazuje moje komiksy Paradoksy profesor Paradockiej w piśmie Promyczek Dobra, które rysuje Łukasz Zabdyr. Także, no i też zapraszam oczywiście do Netflixa, gdzie leci serial Kicia Kocia, którego jestem współscenarzystą z Anitą Głowińską. Także no, dzieje, dzieje się dużo, ale no, jestem wyjątkowo podekscytowany w tej chwili właśnie powrotem Milusia. No, mam nadzieję, że pan Christa patrzy z góry i jest dumny. Mam nadzieję, że Tomek Kołodziejczak patrzy z góry i jest dumny, bo jest bardzo wysoki, dlatego patrzy z góry. Więc no nic, no zapraszam, mam nadzieję i no nie mogę doczekać się opinii i, i, i reakcji fanów. No mam nadzieję, że Miluś zadowoli wszystkich i co tutaj jeszcze dodać na koniec, no wak wak i do zobaczenia.